Volvo V czterdzieści. Dzień dobry panu. Przejrzeliśmy samochód. Jeśli chodzi o stuki w tym tylnym zawieszeniu, to tak, wali straszliwie. Tutaj uszkodzone są e, poprzeczne wahacze. E, tutaj widać tuleję rozerwaną z jednej i z drugiej strony. Tak samo górne wahacze poprzeczne, na te, które teraz pokazuję. Do tego tuleje wahaczy wzdłużnych, te główne tuleje, które idą do, e, mocują się tutaj przy w budzie. To z jednej i z drugiej strony.
Chciałem.
Jeśli chodzi o tył, to jeszcze tarcze hamulcowe z klockami, bo te tarcze to wyglądają strasznie. Są bardzo mocno pordzewiałe.
Kołem się ruszy, to czuć. Klocki to.
Do tego z lewej strony zacisk jest cały czas zaciągnięty. Tak jakby w ogóle tutaj widać po uszkodzonej lince hamulca ręcznego, ona jest pordzewiała, więc można przypuszczać, że tam do środka się woda nalała. No i to pordzewiało. Eee, także zacisk do, do sprawdzenia, czy wystarczy jego regeneracja, linki na pewno do wymiany. Z lewej strony tak samo, jeśli chodzi o te wahacze poprzeczne, zarówno dolne, jak i górne. Te główne wahacze poprzeczne mają tuleje zdrowe, amortyzatory widać, że nie tak dawno temu były wymienione.
Tu, zobacz. Przy wymianie zagięte.
Ok. Teraz tak, układ wydechowy. Dziura w tłumiku. Drugi tłumik ten to się rozpada.
Tu poszycie odpada.
Idąc dalej, są wycieki oleju. Tutaj jest maglownica, przekładnia kierownicza mokra, a u góry tam leci z turbosprężarki.
Przekładnia kierownicza z turbo.
Nie są tam to jakieś mocne takie wycieki, eee, raczej zapłucenie, no ale jest to początek złego. A tutaj ta maglownica to bardzo mocno jest zażygana. W zawieszeniu jest sztywno, nic, nic nie widzimy. Także to są rzeczy, które no, w tym samochodzie zauważyliśmy. Eee, jeśli pan by chciał to robić, to, to proszę dać znać. A, tutaj jeszcze widzę, że poduszka.
Tak, bo to się, tutaj to się wiąże z rozbieżnością.
Jeszcze poduszka tylna silnika jest rozerwana. Tutaj się rozwulkanizowuje po całości. Proszę dać znać, czy pan będzie chciał to robić. Od razu powiem, jeśli pan by chciał to robić, to dopiero auto będzie gotowe po majówce. Wcześniej nie da rady.
I tu z tyłu geometrię trzeba będzie robić.
Proszę, proszę dać znać.